Dzień dobry. Nazywam się Wojciech Suszko i chciałbym przedstawić Państwu moją pracę pod tytułem O rzeczywistości słów kilka, czyli hipoteza symulacji. Rzeczywistość jest tylko iluzją, aczkolwiek bardzo trwałą, rzekł genialny Einstein. Cytowana wypowiedź jest iście alegoryczna, natomiast w odniesieniu do hipotezy symulacji można by traktować ją dosłownie. Technologia nieustannie się doskonali, a wraz z nią tworzone komputerowo iluzje znanego nam świata, czyli tak zwane symulacje komputerowe. Programistyczne odwzorowania stają się coraz bardziej precyzyjne, niewątpliwie dążąc do stanu idealnego, którym jest niemożność odróżnienia struktur cyfrowych od rzeczywistych. Czy możemy więc stwierdzić, iż z całą pewnością nie uczestniczymy bezwiednie w takowej symulacji, a tworzone elektroniczne dzieła nie są jedynie powieleniem iluzji? W istocie wspomniane pytania nękały wielu myślicieli, między innymi Nicka Bostroma, który stworzył hipotezę symulacji w wersji współczesnej. Jej założenia są proste, mianowicie zakłada, iż mimowolnie egzystujemy w symulowanej rzeczywistości, będącej komputerowym programem stworzonym przez obcą inteligencję. Środowiskiem umożliwiającym uruchomienie iluzji jest komputer, a termin obca inteligencja odnosi się do obcej cywilizacji technicznej bądź wytworzonej przez takową sztucznej inteligencji. Hipoteza jest nierozerwalnie związana z fizyką, ponieważ szczegółowa analiza fizycznej rzeczywistości jawi się jako jedno z niewielu niebywale wartościowych źródeł, z którego wypłynąć mogą przesłanki aprobujące bądź deprymujące tezę. Ponadto teoria jest kluczowa dla samej istoty uprawiania fizyki, gdyż w obliczu jej potwierdzenia ta fascynująca dziedzina nauki zostałaby zmarginalizowana do niechlubnej roli inżyniera wstecznego, którego zadanie sprowadza się jedynie do rozszyfrowania obcego algorytmu. Immanentne więzy łączą również ideę z popkulturą oraz filozofią, za których sprawą pozostawia zauważalne ślady zarówno w brylantach kinematografii, czego koronnym przykładem jest Matrix, jak i filozoficznych rozważaniach osób takich jak David Chalmers. W swych niewiarygodnie abstrakcyjnych założeniach teza wydaje się wielce nieprawdopodobna. Lecz czyż nie takim właśnie jawi się wszechświat, który staramy się rozszyfrować? Na początku rozważań odwołam się do przesłanek czysto probabilistycznych, które w moim mniemaniu są mrzonką, natomiast warto poświęcić im uwagę przynajmniej dla zobrazowania zjawiska. W procesie tym posłużę się równaniem amerykańskiego astronoma Franka Drake'a. Równanie Amerykanina odnosi się do Drogi Mlecznej, szacując liczbę możliwie istniejących w niej cywilizacji technicznych, co czyni za pomocą szeregu zmiennych w dużym uproszczeniu sprowadzających się do liczby miejsc, w których może powstać i ewoluować cywilizacja, czy średniej długości istnienia takowej.
Przyjmując pesymistyczne warianty zmiennych, to znaczy zakładając, iż jedno z miliona zdatnych do zamieszkania ciał jest w istocie zamieszkane, otrzymamy szacunkową liczbę dwustu miliardów planet możliwie zasiedlonych przez obce formy życia. Konfrontując wynik z szacunkową długością istnienia cywilizacji oraz częstotliwością pojawiania się takowych, oszacować można pięć milionów domniemanych technicznych cywilizacji równolegle zamieszkujących galaktykę. Każda z nich jest technicznie zdolna do tworzenia symulacji, które w istocie są wielce pomocne, na przykład w celach rozwoju naukowego, więc liczba takowych tworów dążyć może do nieskończoności, a prawdopodobieństwo, iż pośród miliardów symulowanych rzeczywistości żyjemy w tej prawdziwej, jest nikłe. Wspomniane szacunki wskazują, iż życie w kosmosie jest czymś powszechnym, więc gdzie oni są? Zadane pytanie wyraża tak zwany paradoks Fermiego, odnoszący się do ogromnej sprzeczności zachodzącej między szacunkową ilością kosmicznych istnień, a tą, którą jesteśmy w stanie zaobserwować. W moim mniemaniu łatwo ulec fałszywemu obrazowi prezentowanemu przez prawdopodobieństwo. Równie łatwo jest go namalować, posługując się wzorem Drake'a, jak i momentalnie spalić przy użyciu paradoksu Fermiego. Przede wszystkim nie należy zakładać, iż jakiekolwiek hipotetyczne obce istnienie ma cokolwiek wspólnego z człowiekiem. Ludzkość posiada ogromną tendencję do spekulowania na temat obcych form życia tak, jak gdyby musiały być one dokładnie takie jak my. Wspomniane szacunki, mimo przyjęcia pesymistycznych danych, odnoszą się do świata idealnego, dokładnie takiego, jaki sobie wymyślamy. Świat nie jest jednak idealny, z czego wynika mój sceptycyzm. Mówiąc o symulowaniu rzeczywistości, nie sposób pominąć aspekty techniczne, wedle których sercem domniemanej symulacji jest komputer. Jednostka ta miałaby uruchomić program, zapewniając jego stabilne działanie, do czego potrzebna jest moc obliczeniowa. Obecnie zwiększenie takowej jest równoznaczne ze zmniejszeniem elementów tworzących komponenty maszyny w procesie fabrykacji. Wspomniana metoda posiada istotną granicę, którą jest rozmiar atomu, to znaczy element nie może być mniejszy niż atom. Pozwala to na stwierdzenie, iż moc obliczeniowa jest ograniczona. Wszechświat to natomiast ogromnie złożona przestrzeń, lecz w kontekście symulacji największym jego problemem, problemem jawi się jego nieprzerwane rozszerzanie, czego potwierdzeniem jest stała Hubble'a. Konsekwencją symulowania bezgranicznego obszaru jest potrzeba nieskończonej mocy obliczeniowej, co w istocie jest niemożliwe. Może istnieją więc ograniczenia, na które nie zwracamy uwagi. W tym momencie pragnę spojrzeć na paradoks Fermiego z nieco innej perspektywy. Jeśli faktycznie jesteśmy szalenie kunsztownym symulowanym tworem, który stworzony został przykładowo w celach badawczych, nie widzę najmniejszego sensu, aby dokładnie odwzorować w nim wszelkie znane projektantom obce cywilizacje.
Dodatkowo hipotetyczni twórcy mogą dowolnie manipulować naszymi granicami poznania. Jedną z nich jest widzialny wszechświat, czyli skrawek przestrzeni kosmicznej będący w zasięgu naszych obserwacji, którego średnica to około dziewięćdziesiąt dwa miliardy lat świetlnych. Zjawisko tłumaczy prędkość światła, a ściślej jej ograniczenie, które jawi się kolejną z barier. W skali ogromu kosmosu wydaje się śmiesznie niska, czego przykładem jest odległość do najbliższej gwiazdy wynosząca cztery lata ze wspomnianą prędkością. Warto również wskazać, iż jest ona najwyższą osiągalną prędkością, której doświadczyć może jedynie obiekt o zerowej masie, a ludzkie możliwości nie pozwalają nawet na zbliżenie się do niej. Bariera ta skutecznie uniemożliwia eksplorację meandrów kosmosu, utrzymując ludzkość zamkniętą w pewnego rodzaju klatce. Przywołując domniemanych projektantów, pragnę odwołać się do znanych nam symulacji. Bazują one na algorytmach, czyli ciągach przyczynowo-skutkowych. Określonemu działaniu w świecie symulacji odpowiada skutek przewidziany przez jej projektanta. Sprawia to, iż iluzje rzeczywistości umożliwiają antycypację przyszłych zdarzeń. Świat natomiast, jak nie jest idealny, tak nie jest również deterministyczny, czego potwierdzeniem jest zjawisko połowicznego rozpadu. Idealnie oddaje ono niedeterminizm, ponieważ wyniki przeprowadzonych eksperymentów są stałe jedynie statystycznie. To znaczy duża liczba eksperymentów potwierdza zasadę rozpadu połowy jąder atomowych w określonym czasie, natomiast w przypadkach pojedynczych występować mogą niewytłumaczalne wahania. Dodatkowo niezrozumiałym jest fakt rozpadania się przykładowo jądra X, a nie Y. Niebywale trudnym więc, bądź niemożliwym zadaniem byłoby symulowanie takowego procesu. Poza determinizmem symulacyjne twory ludzkości posiadają kolejny istotny mankament, mianowicie wysoki stopień narażenia na potknięcia programistów, wskutek czego popełniają nieliczne błędy. Obserwowalna rzeczywistość jest natomiast zgoła odmienna, ponieważ nie wykazuje przejawów błędów popełnionych podczas hipotetycznego procesu twórczego. Należy jednak zwrócić uwagę na fakt, iż twórca symulacji posiada nad nią kontrolę w czasie rzeczywistym, co oznacza możliwość modyfikacji wszelkich zachodzących w niej zjawisk, a nawet cofnięcia jej biegu. W obliczu pełnej kontroli nad tworem, możliwość wykrycia jakichkolwiek zjawisk wskazujących na niedoskonałość dzieła przez symulowane byty jest wysoce nieprawdopodobna. Moim zdaniem, pomimo nieco prześmiewczego wydźwięku, hipoteza symulacji jest godna uwagi. Jej potwierdzenie byłoby tak genialne, jak i fatalne. Geniusz odkrycia tkwiłby w umożliwieniu deszyfracji algorytmu, który otworzyłby drzwi do zbioru praw symulacji, co poskutkowałoby przyswojeniem pełnej wiedzy na temat wszechświata. Inżynieria wsteczna pozwoliłaby na wiele. Wtem nasuwa się zasadnicze pytanie: po cóż?
Wiele genialnych odkryć, na przykład takich jak dynamit Nobla, posiada swe fatalne oblicza. Nie inaczej byłoby w tym przypadku. Twierdzę, iż najgorszym ze skutków byłby poważny kryzys egzystencjalny, wyniszczający podstawy człowieczeństwa. Po cóż wysilać się dla dobra ludzkości, jeśli byt jawi się jedynie stertą kodu komputerowego, zamkniętego w kunsztownej, lecz wciąż klatce? W obliczu takowych wydarzeń może jednak lepiej pozostać pacynką w teatrze. Dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam serdecznie.